W Polsce kartacze, na Litwie cepeliny. Nieważne, jakie nazwiecie. I tak to są najlepsze kluski na świecie. Zaczynamy od ziemniaków.
I myjemy. Jedną trzecią ziemniaków przekładamy do garnka. Solimy, przykrywamy, stawiamy na ogień Resztę obieramy.
I gotujemy do miękkości. Będzie najlepiej, jeśli wybierzecie duże ziemniaki.
I ścieramy.
Na małych oczkach. Ścieramy też i dużą cebulę, doda więcej smaku. Na sitko wykładamy gazę i przelewamy całą masę.
I dobrze odciskamy.
Suche ziemniaki wkładamy do miski.
Bierzemy ugotowane ziemniaki.
Studzimy i obieramy. Wkładamy do praski i przeciskamy.
Sól,
Łyżka mascarpone i wytrącony krochmal. Chwilkę wyrabiamy do połączenia składników.
Na farsz cebulę,
którą obieramy, dzielimy na pół i drobniutko siekamy. Na patelnię oliwa, rozpuszczamy, dodajemy cebulę i przesmażamy.
masło,
Bierzemy ząbek czosnku, zgniatamy, drobno szatkujemy i dodajemy do cebuli. Studzimy, przekładamy do miski, dodajemy mięso mielone,
pieprz, sól, majeranek.